Jak? Ja się pytam cię, jak żeś to zrobił?
Cześć, tutaj Ygrek i dzisiaj pokażę magię Blowkowi, dlatego oglądajcie do końca, bo będzie niesamowicie.
Magic of Y.
Blowek jest bardzo znanym youtuberem z już prawie trzema milionami stałych widzów i moim zdaniem jego źródłem sukcesu jest naprawdę fajne i luźne prowadzenie kanału. Miałem już okazję pokazywać mu magię, dlatego nie będzie łatwo go zaskoczyć. Dzień dobry, cześć, dziękuję, że przyszedłeś, dziękuję.
Dzień dobry, cześć i czołem!
Yy, lajki dla, dla Blowka.
Pytacie, skąd się wziąłem. Cześć.
Kto zna Blowka, daje lajka.
Dla Y. Dajcie łapkę w górę.
Nie znają.
Dobra.
E, chciałem ci pokazać dwie rzeczy.
Okej.
Dwie rzeczy, bo mamy historię. Ty już coś tam widziałeś. Ja chciałem coś specjalnego zrobić.
Tak, no już.
Coś magicznego, magię.
Okej, coś nowego, coś, czego jeszcze nie robiłeś.
Tak. Chciałbym, żebyś e, potasował te karty. Tak, normalnie, jak chcesz.
Jak chcę, tak?
Jak chcesz, tak.
Tak, wiem, twoja babcia lepiej pasuje. Nie musisz mi tego mówić, już mi teraz mówiłeś.
Wcale nie chciałem tego mówić.
Tak.
Chciałem, żebyś e, położył je twarzą w dół na stole.
Mhm. Twarzą w dół.
Jak skończysz tasować, tak.
O tak.
Tak. I rozłóż, tak, dokładnie. Teraz chciałbym, żebyś położył palec na jednej karcie, na której chcesz.
Mm.
Może chcesz zmienić zdanie.
No, mam, mam, mam. Nie zmieniam zdania, nie pytaj mnie podwiedź.
Nie zmieniasz? Dobra. Trzymasz?
No. No.
Zabieram. Trzymaj, nie odwracaj jeszcze. Chciałbym, żebyś... E, masz jakąś monetę, będziemy potrzebowali jeszcze monetę.
Mam, mam.
Moneta. Chciałbym, żebyś e, podpisał. Ja za chwilę się odwrócę. Chciałbym, żebyś podpisał kartę z tej strony i monetę za, oznaczył z dwóch.
Znaczy, że będę miał mind blow.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Będzie mind blow, bo blow.
<laughs> No ale dobra, no z dwóch stron mam podpisać.
Nie, ja się, o tak, ja się odwrócę. Znaczy monetę będę widział, ale żebym karty nie widział.
Czyli z dwóch stron monetę.
Tak jest. Dokładnie. Pa- możesz patrzeć, że ja nie patrzę, nie?
Poczekaj, jeszcze nie.
Okej.
Poczekaj. W ogóle masz bardzo fajny mazak. Zawsze chciałem sobie takie kupić. Były dużo, ale były za drogie. No dobra, nieważne, no.
Mogę ci go oddać. Już jest podpisane? Tak.
O, dziękuję, to ja go biorę.
<laughs> Możesz to schować.
<laughs> Jak moja mama zawsze, moja mama chodziła do lekarza yy, i zawsze on miał mnóstwo, wiesz, długopisów i zawsze podkradała. Pozdrawiam cię, mamo.
Tak?
<laughs> Może nie powinienem tego mówić, no nieważne.
Jesteś blisko z mamą?
Co, co przez to rozumiesz?
W sensie, że no bo widzę, że taki macie dobry kontakt, że zapraszasz ją na ten kanał i w ogóle tak fajnie, nie?
No to, to, to no tak, no.
Bardzo mi to, to, to jest fajne. Uważam, że jedna z najfajniejszych rzeczy na twoim kanale.
Nie patrz.
Nie to, że nie, nie będę patrzył, nie chcę, żeby to było, że odwrócenie uwagi. Ja ją włożę do środka.
Patrzcie, co on robi. On od razu będzie odwracał moją uwagę, żeby wykonać swój trik.
Patrz.
A jak się nie uda, to...
Nie, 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 patrz. Patrz. To nie jest żaden trik.
Okej.
To jest magia. Możesz patrzeć dokładnie cały czas na wszystko.
No.
Twoja karta.
No.
Do środka.
No.
Bum. W środku.
No to... Wow.
Teraz potrzebujemy monetę i potrzebujemy, mam kawałek serwetki, co przygotowałem. Zawiniemy w kawałek serwetki monetę. No, no, nie ma tu drugiej monety czy coś takiego.
Nie ma, nie ma.
Uwaga, zawijam.
Ja już mam... No. Już...
Pewnie tego nigdy nie robiłeś w życiu, co nie?
Czego no zawijałem?
Teraz zobacz, patrz uważnie, żeby nie było, że ci coś tutaj podmienię monetę czy coś. Prawda? Położę ją na talii. Teraz potrzebujemy jeszcze jednej rzeczy, żeby był blow. Wiesz, co musi być, nie?
Wow. No.
Uwaga. Patrz uważnie.
No nie wiem, że moją piątkę spalisz.
Patrz.
E, gość. No bo...
Nie wiem, czy widzisz, ale twoja piątka wypaliła dziurę.
Popsułeś mi karty, ej.
Dziurę w talii, widzisz?
No. To były moje karty?
Wniosę tam. Połóż tu palec, już, już wystygła, ale jeszcze jest ciepła.
No.
I trzymaj, trzymaj cały czas, trzymaj. Weźmiemy tylko te karty nad piątką. Czekaj, to zrobimy tak, tak żeby było ładnie, ja zrobię tak o. Tylko te karty, które są nad piątką, zobacz. Jest trochę spalonych i jeszcze trochę spalonych. <laughs> I jeszcze trochę spalonych, jeszcze jedna. Aż w końcu zatrzymało się i osmaliła jedną kartę. Śmiało.
Blow! <laughs> Ale jak? Ja się ciebie pytam, jak żeś ty to zrobił? No i Greg, powiem ci, że... <laughs> O co tu chodzi?
Potasowane, tak?
Mhm.
Chciałbym, żebyś... Ja będę wykładał karty i nie chcemy wybrać jednej karty, więc powiedz stop, gdzie chcesz.
No. No, niech będzie ta, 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 no.
Stop. Nie, nie jedną kartę.
Tak.
Chciałem wybrać trochę więcej kart. Jak ty potasowałeś, chciałem wziąć trochę więcej kart. Chcę wziąć dziewięć kart.
No dobra.
Z góry. Jakbyś mógł wejść, e, odlicz dziewięć kart ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No.
Zgadza się?
No, no, no.
Chyba nawet jedna jest osmalona.
No zamieńmy ją.
Zrobiłem coś dziwnego. To się może nie udać.
Okej.
Weźmiemy mój telefon i chciałbym, żebyś wpisał... Wybrałeś losowo karty, tak?
Tak, i wyjdzie po prostu twój numer.
Potasowałeś przecież. To, to by było niesamowite, jakby to było, to ci pokazywałem, nie? A weźmy.
What the f...
Poczekaj, poczekaj. Wpiszemy siedem siedem osiem i jeden to jest as, trzydzieści trzy.
Jak? Jak?
Nie wiem, czy ma to dla ciebie jakiś sens?
Jak? Jak?
Bo chyba ma sens. Zadzwońmy, dobrze?
Jak? Jak? Ja się pytam cię, jak żeś to zrobił?
Wiecie, ludzie nie wiedzą, czemu tak jest.
Ale ja wiem już.
Więc śmiało porozmawiaj.
Nie, mama nie odbierze.
Halo?
Halo, tato?
Tak, słucham.
Gdzie jest mama?
A czego ty, co to za numer?
Nic, tutaj magia Y mnie czaruje i powiem ci, że zrobił mi taki trik, że wziął karty, jakieś tam w ogóle po prostu dziewięć, dziewięć jakichś nie wiadomo jakich i z tych kart wyszedł numer mojej mamy. Halo?
Halo, słucham.
No cześć, mamo.
Słucham, synuś. No cześć, pa.
No jest...
Znaczy cześć, cześć, <laughs> synusiu.
Mamo, jestem w szoku.
Co się stało?
No bo magia Y mnie czaruje, nie? No i kazał mi, wziął dziewięć kart jakichś, wiesz, przypadkowych. No i spoko.
Kart czy...
Tak, dziewięć przypadkowych kart, nie? No i mówi, dobra, to we, weźmy telefon i zadzwonimy po, pod te liczby, które wyszły, nie?
No.
Ja patrzę na, na tę kartę, to twój numer, ja takie...
Żartujesz.
Nie wiem, jestem w szoku, nie wiem, jak on to zrobił, no bo naprawdę, no przecież dzwonię z jego numeru, no to jest...
Ale jaja sobie robisz czy poważnie?
No, ale ogólnie, mamo, musisz go poznać, bo on po prostu jest...
Numer, no.
No...
Powiem ci, synku, że bardzo mi się chłopak podoba, naprawdę. Nie wiem, czy teraz z nim jesteś, czy nie, ale po prostu taki jest tajemniczy. Nie w tym sensie wierzę tego, nie, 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 ale bardzo fajny chłopak.
On uciekł. No, dobra, mamuś, to trzymaj się, ale zobaczysz to później, no powiem ci, że jestem w szoku.
Co? A gdzie mam to zobaczyć? To będzie w internecie.
No później pewnie będzie na YouTubie czy coś, zobaczysz, no szok.
Aha, aha.
No, dobra.
Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie subskrybujcie Blowka. Dajcie znać w komentarzach, co wam się najbardziej podobało.
I kciuka w górę zostawcie.
I nie próbujcie odkryć tam przez blury numeru mamy, bo mama sobie tego nie życzy.
Masakra. To, co zrobiłeś to.
I dzwoneczki, łapki w górę.
I komentarze.
Dziękujemy pięknie, subskrybujcie.
Udostępniajcie.
Pozostańcie magiczni.